Rzecz dotyczy nałożonej kary przez U K S Krakowski, Urząd Kontroli Skarbowej, który na zlecenie Komisji Europejskiej bada te projekty czy te programy <clears throat> Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego i pieniądze wydatkowane przez gminy. My z takiego programu korzystaliśmy przy budowie hali sportowej. No i jest rzeczą normalną, że ten, który pieniądze daje, no to później ma prawo do ich właściwego, do wydatkowania kontroli tego, czy, czy gminy te wydatki zrobiły w sposób właściwy. No i myśmy taką kontrolę zapowiedzianą wcześniej przez, przez U K S Krakowski przeżyli i dwóch kontrolerów tegoż urzędu na zlecenie Komisji Europejskiej tą kontrolę przez wiele, wiele tygodni prowadziło. No i konkluzją tego protokołu było stwierdzenie, iż złamaliśmy prawo, nie dopuszczając do, do przystąpienia do przetargu małym firmom, czyli jakby, jak to jest, utrudniliśmy uczciwą konkurencję. A my, korzystając z zapisów prawa o zamówieniach publicznych, dokładnie z artykułu trzydziestego szóstego tej ustawy, napisaliśmy, iż ze względu na specyfikę przedmiotu zamówienia, no, chcielibyśmy, żeby tę inwestycję wielką budowała firma sprawdzona, żeby się nie posługiwano podwykonawcami. I do tego S I W Z u wcześniej napisanego nikt wcześniej zastrzeżeń nie miał. Podkreślając specyfikę tego zamówienia, mieliśmy na myśli to, że hale budowało się w trakcie trwania normalnych zajęć w szkole i chcieliśmy, żeby ta budowa została przeprowadzona sprawnie, bez, nie daj Boże, jakichś wypadków, bo przecież uczniowie, prawie pięciuset pięćdziesięciu uczniów cały czas w tej szkole przebywało. I do, tej, i do momentu kontroli przez U K S nikt się do tego nie przyczepiał. No niestety U K S uznał, że złamaliśmy prawo, nie dopuszczając innych, mniejszych firm do, do tego, do tego zamówienia. My się z tym nie zgadzamy, ale decyzja o zapłacie jest decyzją ostateczną i my, to jest ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy, nie przekracza sześćdziesięciu tysięcy, tą kwotę musieliśmy na rzecz no, instytucji, która tą decyzję wydała, wpłacić. Jest ona podpisana przez Zarząd Województwa Krakowskiego i myśmy te pieniądze zapłacili. A słowo komornik pojawiło się w tym kontekście, że gdybyśmy odmówili zapłaty tej decyzji, która jest ostateczną i nie podlega już, od niej, nie, nie można się odwoływać, no to wtedy komornik mógłby tę należność z naszych, z naszego konta ściągnąć. No i ponieślibyśmy dodatkowo koszty komornicze i tak dalej, i tak dalej. Więc tą kwotę zapłaciliśmy, ale od decyzji odwołaliśmy się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, nie zgadzając się z nią. I takie przypadki już w Polsce były i wiem, ponieważ Radcowie prawni takie orzeczenia sądów mają do w swoich rękach. No i będziemy się tymi decyzjami innych sądów administracyjnych w Polsce podpierać i będziemy walczyć o to, żeby jednak te pieniądze wróciły do nas, ponieważ nie czujemy się absolutnie winnymi złamania prawa w jakimkolwiek zapisie tego prawa. Myśmy się posługiwali prawem, które w Polsce obowiązuje. To, że ono nie jest kompatybilne z ustawami Brukseli, no to już nie jest naszą winą.
Proszę powiedzieć, tutaj też część kwoty na budowę hali otrzymaliście Państwo od Urzędu Marszałkowskiego, prawda?
Lwia część pochodziła, to było ponad dwa miliony czterysta, prawie dwa miliony pięćset, to była właśnie dotacja z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego, ale również otrzymaliśmy półtorej miliona z Ministerstwa Sportu.
Mhm. Czy te dwie instytucje, które tutaj dołożyły tą, tak jak Pan mówi, lwią część kasy, oni nie mają jakby tutaj żadnych zastrzeżeń, jeżeli chodzi o tą inwestycję?
Nie, nie, nie. No więc to jest właśnie też takie trochę niezrozumiałe dla mnie, że, że dano pieniądze, myśmy te pieniądze wykonali, wykorzystali, rozliczyliśmy się i z, z Urzędem Marszałkowskim, i z ministrem sportu, był pan profesor Giersz, na budowie tej hali osobiście nam przywiózł tą, tą wiadomość i, i promesę na taką kwotę. No i teraz okazuje się, że, że ktoś nam wytknął, że złamaliśmy prawo.
Kolejna sprawa dotycząca tym razem budynku przy ulicy Starowiejskiej. Do tej pory urzędował tam Zakład Gospodarki Komunalnej. Internauci też jakby tutaj wątpią w to, że ten budynek będzie zamieszkały. Czy w ogóle ma Pan jakiekolwiek sygnały dotyczące tego, że tam ktoś, jakaś firma się kiedykolwiek wprowadzi? Czy ten budynek, tak jak internauci twierdzą, będzie wyburzony? Co się w ogóle z tym miejscem stanie?
Nie było nigdy planów, projektów, nawet nigdy nie, nie rozważaliśmy takiej opcji, żeby ten budynek wyburzyć, czy to miejsce sprzedać. Dzisiaj nie ma wolnego lokalu w, tej, w tym, w tym budynku przy ulicy Starowiejskiej dwa. Zakład Gospodarki Komunalnej wyprowadził się parę miesięcy temu na ulicę Krakowską i tam ta firma funkcjonuje. Natomiast na piętrze jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i są wynajęte pomieszczenia pod agencję ubezpieczeniową i drugi lokal mniejszy wynajął przedsiębiorca handlujący bodaj odzieżą, już nie, nie pamiętam dokładnie. W każdym bądź razie te pomieszczenia na górze są zajęte i dół również jest przetarg rozstrzygnięty, więc no, byłoby to zupełnie nielogiczne, gdybyśmy mówili o wyburzeniu czy sprzedaży, a równocześnie ogłaszali przetargi z terminem ważności umowy na lat dziesięć, więc no ale ja się już przyzwyczaiłem do, do takich różnych, tak absurdalnych czasem newsów, że aż, aż no, komentować wydaje się czasem rzeczą zbędną, więc nie ma takich planów, nie było i myślę, że nie będzie.
Kolejny raz pan podkreśla, że nie będzie pan dyskutował z internautami, ale też pan mówi, że nie będzie też dał tutaj jakby komuś satysfakcję, że gdzieniegdzie co jakiś czas pojawiają się informacje, które w jakiś sposób pana atakują. Temat, o którym mówimy, to znaczy o sesji, był dość sporo odwiedzany przez internautów. Jedni twierdzą, że pan tutaj zachował się jakby nie do końca stosownie, że emocje nie powinny się panu udzielać, ale z drugiej strony są też takie głosy, że powinien się pan też w jakiś sposób zamknąć na media, żeby nie dać tutaj im pożywki.
Ja twierdzę, że jeśli rozmawiamy o rzeczach dotyczących społeczeństwa, dotyczących mieszkańców Mszany, no to trudno się dziwić, że te, te wiadomości interesują lokalne media, że dyskusje między radnymi, między sobą, między radnymi a burmistrzem, czy między pracownikami, którzy na sesji są, wywołują dyskusje, no bo te rzeczy tutaj podejmowane, czy te tematy dotyczą nas wszystkich, więc trudno się zamknąć, nie ogłaszać programu sesji, próbować uników wobec mieszkańców czy wobec mediów. No po to są media, żeby informowały, a mieszkańcy, korzystając z nich, mieli wiedzę na ten temat, co się dzieje. Nie wszyscy mogą przyjść na sesję. Jeśli, ci, jeśli przychodzą, no to uczestniczą, są świadkami tych dyskusji, ale ktoś tak mądrze tam napisał, że, że sesja to nie jest herbatka u królowej Anglii, gdzie będziemy wymieniać ukłony, będziemy dla siebie grzeczni. Powinniśmy być wobec siebie kulturalni i nie obrażać się. Nie przypominam sobie, żeby na tej ostatniej sesji ktokolwiek kogokolwiek obraził, ale proszę mi wierzyć, że no, nie wytrzymałem, bo, bo przecież ja też jestem człowiekiem i też mam pewną, pewną jakąś, no, mam w sobie emocje. Jeśli, roz, jeśli ubogacamy budżet o, o milion trzysta złotych i kolejny raz ci sami radni wstrzymują się przy głosowaniu za ubogaceniem czy za, za no, poszerzeniem tej kwoty w budżecie, no to trudno ukryć emocje. I, i ja zareagowałem być może, że zbyt emocjonalnie i porywczo, ale nie obraziłem nikogo. Zadałem pytanie, no takie, jakie mi się wtedy w emocjach nasunęło na język. No i, no i powiedziałem to, ale oczekiwałbym od, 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 od radnych również tego, żeby swoje decyzje podejmowali no, w zgodzie z interesem miasta. A jeśli głosują przeciw, czy się wstrzymują, no to żeby mieli jednak odwagę powiedzieć, dlaczego taką decyzję podejmowali, bo w tym konkretnym przypadku nie widzę uzasadnienia, tak jak go nie widziałem przy głosowaniu nad budżetem, to się dokładnie powtórzyło tutaj, że stoimy obok i niewiele nas interesuje, co się w Mszanie dzieje. Stąd, stąd taka reakcja moja i jeśli ktoś oczekuje, że, że zawsze będziemy wobec siebie grzeczni, no to, no to, no to tak nie będzie, bo spory były, będą i, i one, one są istotą demokracji. I tutaj się trudno temu dziwić, że, że tak się również w Mszanie dzieje, chociaż na szczęście nie obrażamy się, nie, nie, nie przezywamy, nie wyzywamy i myślę, że tak będzie zawsze. Przynajmniej z mojej strony na pewno ten spór, czy ta, ta temperatura nie przekroczy, nie przekroczy tej dopuszczalnej temperatury w takich dyskusjach.